Targi w Kielcach to jest najważniejsze wydarzenie wszystkich nas gazowników, nie tylko w Polsce, bo mamy bardzo często uczestników, ale i czasami też wystawców z poza kraju, bo mimo wszystko jesteśmy dziś jednym z nielicznych krajów najdynamiczniej rozwijających tak naprawdę swoją sieć gazową, w ogóle przemysł gazowy. Gaz to jest również surowiec istotny dla branży chociażby nawozowej, branży petrochemicznej i innych. W wielu analizach, wielu firm, również Gaz Systemu, on będzie miał tendencję wzrostową, to znaczy jego zapotrzebowanie, pomimo coraz większego udziału źródeł odnawialnych, to gaz cały czas równolegle z tym będzie rósł. Transformacja energetyczna w dużej mierze również w Polsce jest rozumiana, że będzie coraz większy udział energii elektrycznej. Mówi się o ustawie o elektromobilności, mówi się o coraz większym zastosowaniu pomp ciepła zamiast innych emisyjnych źródeł ogrzewania. One potrzebują energii elektrycznej, która będzie musiała być przez dwanaście miesięcy w roku, siedem dni w tygodniu i dwadzieścia cztery godziny na dobę dostarczona. To, że od paliwa węglowego będziemy odchodzili w Europie dużo dynamiczniej, szybciej niż od gazu, to jest naturalne. Gaz będzie dużo mniej emisyjnym, bo o pięćdziesiąt procent mniej emisyjnym, łatwiejszym w transporcie, w logistyce, dużo bardziej elastycznym tak naprawdę medium. W dobie największego kryzysu, kiedy tak naprawdę cała Europa borykała się z dostawami, my w Polsce mieliśmy pierwsi już rok temu napełnione magazyny gazu do pełna i do tej pory mamy. Stąd chcemy stawiać faktycznie na dalsze zabezpieczanie tego potencjalnego wzrostu zapotrzebowania i dostaw tego paliwa gazowego dla naszych różnych klientów, i tych indywidualnych, i tych gospodarczych, przemysłowych.